O co w ogóle chodzi w tej grze, bo ja nie wiem, co się tu robi.
No, wejdziemy zaraz do jakiejś placówki i będziemy zbierać metal. I tam będą nas potwory gonić.
O, ale super, ale super. Każdy ziom zbiera złom.
O, uważaj, bo tu rumba jest.
Co to znaczy?
Wybuchowa rumba.
Widzę ją.
Jak na nią nadepniesz, to... A, tu nic nie ma.
No nic tu nie ma.
Jak na nią nadepniesz, to wszyscy zrobimy siubidubidu w kosmos.
Hej Siri, uruchom rumby.
Tu... Dobra, to jest bomba.
A tam kolejna.
Albo nie, chyba...
Barnakle.
O, ty! Piwo! Piwo!
O, to daj, to wezmę. Co tam jest?
Co to jest? <laughs> Co to jest?
To czołgające się gówno.
Ale jakie? Ja nie wiem jakie.
Blob?
Zobaczysz? Słyszysz je? Nie! To nie jest blob! To nie jest blob!
Co to jest?
To mówię, to czołgające się gówno takie.
O Boże, to coś.
Uuuu.
Ciastka chyba zjadło.
<laughs> Właśnie chyba tak.
<laughs> O, mogę sobie tańczyć, weź to do statku. Dobra, idziemy. Dobra, zobaczmy, czy ciastek żyje. Ciastek nie żyje.
Halo. Halo.
Hello there.
Okej.
D. Tragiczni jesteśmy.
O co wam chodzi? Ja przeżyłem.
Tylko ty.
No bo wy jesteście słabi.
O!
Co to masz? Co masz?
Złom.
Ja w ogóle dalej mam ten klucz śmieszny.
Złom.
O co on robi?
Otwiera drzwi.
A, nie pomyślałem o tym, wiesz? A jakie?
No, te, które będą zamknięte. <laughs>
Niesamowite. O! Flaszka.
Jest ul. Panowie, jest ul.
Co to znaczy?
To się źle skończy.
<laughs> Kradniemy ul.
Ale jaki ul?
To tutaj masz obok, o, widzisz?
Ale odłóż wszystko, klaunie!
Nie podchodź do niej.
Wszystko odłóż najpierw.
Gdzie?
Kliknij prawym, wyświetli ci się ten ul. O tam.
O, faktycznie. Ej, przyniosłem jedną rzecz, jest to
Dobra, mamy kłod.
Ja mogę bejtować ul.
flaszka. A ja będę patrzeć.
Michał, ty stój przy wajchę, jak ci zacznę wołać, to odlatujesz od razu.
Okej.
Startuj, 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 startuj! Startuj!
No zrobiłem to!
Kurwa.
El Bozo! El Bozo! El Bozo! Udało się!
Albo no.
Udało się! <laughs> Udało się!
Super.
Do mnie, dokładnie.
Musimy kupić boombox. To jest inwestycja w przyszłość.
Okej, no ja pobieram to, ja to pobieram.
To śmieszne, śmieszne. Nie, ale to nie chociaż jedna osoba przeżyje.
O!
O!
Złom. Każdy ziom zbiera złom.
O kurde, piwo! Piwo, piwo, piwo.
Juuu.
Piwo?
O, co to?
Piwo.
O.
O, to trąbka.
O! Zatrąb, zatrąb.
Siema.
Ja to będę nosić.
Ale wiesz, jak kogoś braken zabije, to go tu przynosi.
Jo. Backroomsy.
No tak, i jak zabije kogoś łysa pała, to go tu przyniesie.
096, omega 4.
Ej, chodźcie, bo tu jest ten, tu jest fire exit, to nim idziemy.
A tu jest dziura, kto skacze?
Każdy!
Jak, gdzie, jak, co?
Musimy?
Oj, oj.
No belką musicie przejść.
Ja tu nic nie widzę.
Idziemy do góry.
Ja! Ej, gdzie my teraz jesteśmy? Bo ja nie wiem... Murek? Czemu Murek nie wyszedł? O, już wyszedł.
Jestem.
Ej, gdzie jest statek? Bo ja nie wiem, jak się tędy do statku idzie.
Dobra, ja znam drogę.
I ty myślisz, że ja...
No.
Pierdolę.
Ej, bo to jest kolejny fire exit.
Znaczy...
To nie nasz statek.
No to wchodzimy. No to wchodzimy.
One...
Nie! No nie! No Michał, ty panie!
Za 20 to zaraz odleci.
To tak! Michał, ja nie rób takich rzeczy!
Ale gdzie jest statek?
No dobre pytanie! Tak, Michał totalnie umarł i... O dobra, Destanek wrócił!
<laughs> Ale łatwo.
Nie, Michał, nie rób takich rzeczy nam.
To jest serio jakiś dziwny.
Mała dawka trollingu.
Przynajmniej mamy piwo.
No nie, zapal!
Gdzie my jesteśmy?
Zapal! No zapal!
Zapaliłem.
Gdzie się tu
Nie skacz, nie skacz, nie skacz!
Skacz, skacz, skacz. O, Gordon Freeman.
Tak.
Tak.
Ej, Murek, stań tu i poklikaj w guzik, żeby on zabrał wszystko.
Ej, to weźmy po prostu tutaj tak przerzucajmy i niech ktoś tam na dole to zbiera. Czy nie da się tak?
No.
Chyba nie.
Ej, bo Murka zjadł.
<laughs> Jak to zjadło?
Wciągniesz to wreszcie z dziucie?
O.
O. It's gone.
Kto ma z was jajca, klikać to w nieskończoność.
O!
Fuck me. A w ogóle pokazać wam coś, chodźcie.
Dlaczego pradawne demony obudziłeś dzwonkiem? O. <laughs>
Nie!
Do widzenia. Co to jest?
Telewizor.
Kurwa, kupił telewizor jebaniec.
<laughs>
O, przed nami jest ten. Serio nic nie ma? O nie, jest butelka, ale nie mogę jej podnieść.
Piwo! Piwo! No, zaraz ci tymi drzwiami... Co to za dźwięki?
Łocie, chuj! O, jaki wielki!
O!
<laughs>
Co to było? Co to jest?
Czemu jest taki wielki?
Marek!
O kurwa!
Ej, otwórz, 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 otwórz!
Kurwa! Goni mnie!
<laughs>
Przeżyłem!
Jak mam wleźć, jak on stoi obok?
Dobra, startujemy.
Drzwiami.
Baw się, Murek!
Łocie, chuj!
Baw się, Murek!
Murek, ostatnia szansa, ostatnia szansa.
Otwórzcie, otwórzcie! Okej.
O, <laughs> kto tam znowu został? A nie, nikt.
To nie brzmiało jak człowiek.
A ja tylko słyszę, jak Natanek mówi, to nie brzmiało jak człowiek, po czym nagle słyszę jakieś krzyki.
<laughs>
Ale znalazłem ciało, znalazłem jedno ciało.
Co my tu mamy?
Myślałem, że to Destanek z początku, bo słyszałem krzyki i przechodzę przez drzwi, a tam ciało leży. Myślałem, że to Destanek leży.
Nie, do mnie zaczęły strzelać trzy turety.
A, to mnie też.
Kurwa mać. Spierdalaj, nie dam ci nic.
Nie ma tu nic, klaunie!
To co z tym?
Ej, Murek, pokazać ci coś?
A! Co to mnie? Wypierdalać.
Klauny, nie bijcie się, bo pieniądze stracicie.
<laughs>
Jesteście głupi jak but.
Mamy ciało do sprzedania.
Co masz w rzucie tam?